Siemaneczko wszystkim, z tej strony pan tutaj, witam w kolejnym odcinku z The Crew, normalnego The Crew, nie Wild Runa, słuchajcie, jest to podstawowa wersja The Crew, także nie zmylcie się tą piękną grafiką, jest to normalne The Crew. Witam w tuningu, witam w luźnym tuningu, słuchajcie, wersji wyczynowej Subaru BRZ, także możecie już zobaczyć, że to auto przed wami tutaj olśniewa, po prostu się pojawia, jest taki fajny, no, jest taki fajny wstęp, chciałem, żeby ładnie się auto pokazywało na początku. Boję się, że w grze zrobi się ciemno, zanim właśnie skończę tuningować auto i nie będziecie mogli do końca zobaczyć, jak ono wygląda, ale liczmy na to, że jeszcze się uda. Także, no, zacznijmy sobie tuningować, weźmy sobie wersję wyczynową, teraz mam wersję uliczną. Myślę, że wyszło tak jak chciałem, chciałem mieć wersję taką STI, chciałem mieć taką ładną, dopracowaną wersję, myślę, że wyszła, myślę, że to się może wam spodobać, słuchajcie. Możecie również spojrzeć, że w lewym górnym rogu no, mam 50 FPS-ów, tylko 50 FPS-ów, teraz 40, słuchajcie, no podczas deszczu wiadomo, że FPS-y spadają na ultra grafice, ale wydaje mi się, że mając 8 GB RAMu po prostu troszkę mi go brakuje i dlatego gra odrobinkę ma mniejszą liczbę FPS-ów, no ale no wszystko to jest jakby, jakoś jakby to wyjaśnialne, tak, także FPS sobie dokupuję, no, na wakacje chciałem powiedzieć, na święta czy coś w tym stylu, więc na pewno będę miał lepszą, będę lepiej czerpał właśnie z tej rozgrywki przyjemność, tak? No więc bierzemy sobie wersję wyczynową, będę ją tuningował i opowiem wam pewną historyjkę, jak to ja zwykle opowiadam jakieś tam historyjki, więc teraz też opowiem. No więc wchodząc teraz do The Crew napotkałem śmieszny błąd, mianowicie wziąłem normalnie z Uplaya, z poziomu Uplay do The Crew się zalogowałem, wystartowałem grę. No i śmieszną rzeczą było to, że wyskoczył mi komunikat, że nie ma dysku w stacji D. No i teraz tak, pomyślcie sobie na logikę. Jak to nie ma dysku, skoro startujemy z Uplaya, tak? No i okazało się, że wystarczyło tylko parę razy sobie kliknąć kontynuuj i normalnie, słuchajcie, to wszystko zadziałało, tak? Gra się włączyła, jak zresztą widzicie. No w tunerze mamy 60 FPS-ów i teraz spójrzcie sobie, jak bardzo przypominający Rocket Bunny mamy poszerzenia. Spójrzcie sobie, naprawdę bardzo ładnie już wygląda nasze Subaru, bardzo naprawdę ładnie wygląda. Możecie również zapytać, dlaczego nie ma kamerki. No kamerki nie ma dlatego, że jest ciemno, wróciłem późno do domu, a trzeba coś dla was wrzucić, więc no wygląda bajecznie, wygląda już pięknie, a my sobie go tylko dopieścimy. Nawet nie wiem, jaki kolor sobie mu dam. Nie, już wiem, jaki kolor, mam pomysł. No więc przejdźmy do realizacji. Kolory mam wykupione. W sumie mogę sobie kupić taki biały metalik, bo chciałem właśnie biały kolor, więc no, na początek kupimy sobie taki kolor. I to będzie nawiązywało do pewnego Chińczyka, <laughs> do pewnej osoby, która ma, czy to jest Japończyk, która ma właśnie takie BRZ białe, pięknie dopracowane. I tu ostatnio widziałem taką ładną naklejkę, która by idealnie pasowała, jeśli w ogóle będzie dopasowana do nadwozia. Zaraz ją znajdziemy i zaraz zobaczymy, czy ona będzie pasowała. Jeśli ją kupiłem, no to jej nie znajdziemy, ale nie, to nie jest ta naklejka. Ale wydaje mi się, że jeszcze jej nie kupiłem, że zostawiłem ją właśnie na ten tuning. Czyżbym ją miał, słuchajcie, no szukamy, szukamy, szukamy.
Nie, chyba ją kupiłem, wiecie, bo ona była gdzieś chyba w motywie miejskim. Więc dobrze, no najwyżej sobie później zajrzymy i kupimy. No i mamy tutaj dużo, znaczy sporo czerwonych dodatków, więc automatycznie przydałoby się czerwone wnętrze mieć, ale my mamy już powykupywane wszystkie czerwone wnętrza, więc przejdźmy do zderzaków. Pierwszy zderzak bardzo fajny, fajnie wcięty, fajny karbon. Drugi już taki bardziej pod wersję uliczną. W sumie te zderzaki, te dwa pierwsze, które możemy kupić, to są takie jakby podstawowe. I w ogóle bardzo ładnie się zmienia to światło. Teraz tak, mamy o, jeszcze taki zderzak i dalej taki już bardziej troszkę pod rajd podchodzący. Spójrzmy sobie, jak on będzie wyglądał z tym czerwonym dodatkiem. Tak. No, czy to wygląda ładnie? No, wygląda to całkiem fajnie, ale jednakowo, szczerze powiedziawszy, bardziej mi to wygląda na taką wersję do jakichś rajdów stworzoną niż taką właśnie, jaką ja chciałem mieć, czyli taką trochę drift, trochę taką, no nie, no szczerze nie potrafię tego sprostować, ale wydaje mi się, że to wygląda troszkę ładniej, to co już mamy wsadzone. Wygląda troszkę tak bardziej ulicznie, wygląda troszkę tak bardziej, no nietypowo, ale w sumie kupimy sobie jeden zderzak, każdy zderzak z tym czerwonym kolorkiem dodatkowym, żeby po prostu sobie później to dopiero dopieścić w kryjówce. Oczywiście w kryjówce mamy dziwne światło, więc dopieszczenie tego samochodu będzie ciężkie. No i oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz napisania w komentarzu, co sądzicie o tym tuningu już na samym końcu. Oczywiście łapka w górę dla motywacji, tak jak już zawsze powtarzam. No i kolejne zderzaki z tym czerwonym dodatkiem. Tutaj mam jeszcze zmienione, ło, jakie ładne światła, patrzcie. Te są akurat, nieczęsto w ogóle biorę takie nietypowe światła, ale te są akurat zmienione fajnie. Te mi się podobają całkiem, no nie wiem, które wybiorę. Ale te są całkiem fajne rzeczywiście. Więc lecimy, szukam z tym czerwonym dodatkiem zderzaka. Mamy oryginalne światło z czerwonym dodatkiem, ze zderzakiem z czerwonym dodatkiem. No i weźmiemy sobie to i potem najwyżej sobie to oczywiście dopieścimy. Teraz mamy zderzak z dodatkiem i bez. Bez dodatka wygląda bardziej rocket banowo, <laughs> no coś w tym stylu. Ale my nie chcemy tutaj żadnych banów, chcemy takie jak było, więc nie kupujemy. Co do felg, to wszystkie oficjalne kupione mam, ulicznych nie muszę kupować, ponieważ też mamy wykupione wszystkie najładniejsze. Zobaczymy sobie, czy mamy coś w motywie wyścigowym, co by jakoś bardzo pasowało, co by tak jakby ten mój pomysł uwieczniało. No ale chyba raczej nie ma takiej felgi, chociaż w sumie czekajcie, czy tamta felga była czarna kupiona, czy... No tak, tylko czarną kupiłem, ale w sumie to znaczy pasuje, ale nie o to mi chodziło. Szkoda tylko, że nie można sobie w The Crew malować poszczególnych części felgi, byłoby naprawdę bardzo fajnie zmienić kolor na przykład ramion felgi czy coś w tym stylu. No ale cóż, tym się nie przejmujmy i kupujemy sobie chyba oryginalne, słuchajcie, lusterka, dlatego że te, które dostaliśmy teraz, no wyglądają tak dosyć... mi się zbytnio nie podobają, no chociaż zostawiłbym je, ale są takie...
dziwnokształtne, jeśli tak można powiedzieć. A te, które sobie teraz dodamy, no bardziej pasują do linii samochodu, według mnie przynajmniej. No i oczywiście standardowo dwa spoilery do wyboru, no i piękny, upiększający tutaj spoiler, który pasuje idealnie do dodatków. No ten tuning, słuchajcie, będzie chyba jednym z najlepszych. Patrzcie, jak to wszystko pasuje, no jest po prostu perfekcyjnie. No nie wiem, jak się nazywa ten tobody, nie wiem, jak się nazywa ten zestaw z tymi czerwonymi dodatkami, coś w stylu Redline najprawdopodobniej, ale wygląda cudownie. No i dalej mamy jakieś tutaj maski, tak? Muszę odetknąć w sumie, bo troszkę za dużo mówię, ale te maski, no mógłbym sobie wziąć karbon, nawet taką maskę karbonową, która pasowałaby do spoilera, ale zostawię sobie normalną, taką bez karbonu, tylko właśnie albo tą, albo tą, którą już mam. To chyba raczej tak, raczej tą, którą już mam, ponieważ ona jest bardzo nietypowa, to jest tak zwana rybka. No a taką rybkę nieczęsto możemy sobie znaleźć, więc tak, zostawimy sobie rybkę i już mamy tak naprawdę prawie skończone nasze Subaru. W sumie musiałem pogryźć cukierka, żeby nagrać ten odcinek, także poświęciłem się dla was dzisiaj. No bo kto by tak naprawdę, no kto by pogryzł cukierka, żeby nagrać odcinek? No tylko ja jestem do tego zdolny, żeby jeszcze, wiecie, to był dobry cukierek, tak? Nie jakiś taki podrabianiec, tylko to był cukierek taki, no szczerze powiedziawszy, luksusowy, tak? No są takie cukierki w takiej, wiecie, mące jakby, w takim proszku i to nie jest kokaina czy coś, tylko to jest taki proszek. O, jak pięknie jest na dworze, no o to chodziło. Więc są takie cukierki w takim proszeczku i właśnie takie cukierki sobie spożyłem, więc no musiałem go pogryźć niestety. FPS-y podskoczyły, widzicie, jak dobrze tuningujecie w the crew, jak dobrze tuningujecie, no to FPS-y podskakują. Możemy sobie zobaczyć, jak fajnie obniżone i jak fajnie poszerzone jest to Subaru, naprawdę bardzo mi się to podoba. No a teraz sobie lecimy dopieścić naszą dziewczynkę, naszą Subarynkę tak zwaną. Więc już spójrzcie sobie, jak teraz wygląda auto w kryjówce. Na całe szczęście mamy auto białe. No i to jest świetne, dlatego że skoro Subaru jest białe, to nie będziemy musieli się tutaj motać nad kolorami, tak? Nie będziemy musieli sprawdzać tego, jak ten kolor wygląda w rzeczywistości, ale słuchajcie, będę miał problem z naklejką być może, więc zostawimy sobie najwyżej Subaru taki, jaki jest. W ogóle w White Runie wszystkie auta normalne, bez naklejek wyglądają już pięknie, więc no czemu nie? Teraz wchodzimy sobie w ten motyw miejski. Czy mam tutaj kupioną tą naklejkę? I oto jest pytanie, czy to była ta naklejka? To no chyba liczę na to, że nie, bo ta naklejka jest troszkę za bardzo... Znaczy w sumie pasuje, tylko jest niedopasowana. Gdyby to malowanie na masce było troszkę cofnięte, gdyby to na górze było bardziej dopasowane, no i to z boku troszkę bardziej w dół wzięte, to auto wyglądałoby idealnie, ale niestety no nie da się dopasować naklejki w The Crew. I była jeszcze jedna, tylko nie wiem, gdzie ona jest, słuchajcie. Taka skromna naklejeczka, w sumie nic tam ciekawego nie było, ale nie mogę jej znaleźć w tym momencie, no więc najprawdopodobniej jej po prostu nie kupiłem.
Ta nawet całkiem pasuje, słuchajcie, ta nawet całkiem ładnie się prezentuje, no ale też się ucina w pewnych momentach, więc już zostawmy białe Subaru, najwyżej zmienimy sobie kolory i teraz dopracujmy wnętrze, czyli zmieńmy sobie całościowo tak naprawdę. No ale może nie aluminium, zobaczymy sobie, czy możemy drewno, drewna nie możemy, więc karbon, karbon i właśnie jaki karbon? Wydaje mi się, że ten karbon będzie najładniejszy do środka. Wygląda no całkiem ładnie, mi się to podoba przynajmniej. Albo mieszane włókna, to też jest takie coś fajnego. Czekajcie, mieszane aluminium, mieszane włókna węglowe. Wykupiłem sobie taki pakiet i w sumie, które są ładniejsze? No te mieszane włókna są chyba najładniejsze, więc już sobie to tak zostawimy. Co do tablicy rejestracji, to mamy już wziętą taką różową. No i ten róż całkiem pasuje do samochodu Massachusetts. No to tutaj nawet Meksyko, jaki to jest? Old North State. O, Virginia. Virginia pasuje wszędzie, także mamy Virginię i teraz zastanawiamy się nad tym przednim zderzakiem. Wydaje mi się, że ten jednak ładniej pasuje. Bo mamy tutaj karbon z boku i on się dopasowuje właśnie do tych zderzaków wchodzących, znaczy do tych tak naprawdę, nie wiem, ucięć wchodzących do środka. Ciężko jest mi to jakoś określić, ale no chyba widzicie, o co chodzi. Więc on wygląda najładniej, no tak, tak mi się przynajmniej wydaje. Mamy praktycznie wszystko dopasowane, tylko jeszcze tutaj felgi właśnie. Mamy dwa wybory, nie, trzy wybory felg. No ale ja miałem troszkę inny pomysł, słuchajcie. Ten pomysł mój był taki dosyć skomplikowany, zaraz zobaczycie. Tylko nie mogę odetchnąć, coś... Nie mogę jakby oddychać, nie wiem czemu. To pewnie przez te cukierki, przez to, że musiałem je pogryźć. Tak, to na pewno przez to, to na 100% przez to. Myślałem nad taką felgą, słuchajcie. Ta felga pasuje tutaj ideolo, więc albo weźmiemy sobie ją, albo inną felgę z rantem, ponieważ właśnie chodzi o to, żeby była felga z rantem. Ostatecznie moja ulubiona felga w tej grze. No bo ta felga pasuje do każdego auta, a tym bardziej do Subaru. Po prostu prezentuje się, no, idealnie, tak? To jest bardzo ładna felga ogółem, tak jakby sama. No ale szukam, szukam dalej, czy mamy tu jakiś rancik jeszcze? No tu mamy jakiś taki całkiem pozytywny rancik, słuchajcie. Ta felga ma i rancik, i ma ładne ramiona, więc ona też wchodzi w grę. W sumie wygląda całkiem fajnie, no. Tutaj się prezentuje, że tak powiem, w porządeczku. No i dalej co? O, no i tu jest ten standardowy rant, tu jest każda felga, którą brał ktokolwiek w The Crew na początku, ponieważ naprawdę, no to jest jedna z też najładniejszych felg, ale nie do tego samochodu. Tu mi nie pasuje, więc spójrzmy sobie tylko, czy w dwójce coś tam mamy. O, mamy jeszcze jedną felgę z rantem, tylko właśnie czy mamy czarną. Czy jest, a w sumie jeszcze jedną, no to mamy tutaj troszkę spory wybór. Tak, ta felga z rantem pasuje. O, i chyba nawet sobie ją wybiorę. I mamy jeszcze jedną. Tu następna felga jest taka bardziej przypominająca tą, którą już wam pokazywałem. No i ciężki wybór, słuchajcie, czy takie właśnie troszkę pseudo BBS-y z rantem, czy tamta felga. Spójrzmy sobie, jak to wygląda jeszcze raz.
Muszę odetchnąć, no, więc wybór jest naprawdę bardzo ciężki, wybór jest naprawdę bardzo ciężki, ale styl auta jest taki bardziej kanciasty, więc weźmiemy sobie troszkę takie bardziej kanciaste felgi. No i co do lusterka, no to właśnie, czy wziąć tamto karbonowe? Teraz się tak zastanawiam. Nie, no brzydkie jest, nie podoba mi się. Tamto jest ładniejsze i koniec. No więc maskę zostawiamy, zobaczymy sobie tylko jeszcze, jak auto wygląda w podwójnym kolorze, więc ten metalik. W metaliku dwójce też mamy jakiś, o, ten kolor jest ładny, ale nie. W sumie tak auto też całkiem fajnie wygląda. Też mi się całkiem podoba. Jest jeszcze jeden taki fajny złoty kolor, zaraz sobie zobaczymy, jak w tym będzie wyglądało. O, tu mamy taki złoty. Ten złoty rzeczywiście fajnie wygląda. No i mamy jeszcze taki złoty, taki bardziej ciemny, ale dobra, zostawmy samochód taki, jak chciałem mieć, czyli biały. Lecimy, albo jeszcze matowy, czekajcie. Więc matowy wygląda tak. No i matowy też wygląda pięknie, no więc znowu problem. No ale nie, bo mamy felgi chromowane, to matowy tak średnio do tego. Nie, nie, to mi się nie podoba, więc weźmiemy biały samochód, zobaczymy, jak wygląda z drugim czarnym kolorem, tylko ten biały taki najładniejszy trzeba wziąć. Więc ten biały. I teraz do tego czarny kolor, czarny metalik najlepiej. No i jest. I czy to pasuje? Czy to pasuje? Zaraz sobie zobaczmy. Czy bardziej pasuje taki, czy bardziej pasuje cały biały? No właśnie tu mam problem w tym momencie. No ale wiecie co, no chyba ładniej pasuje taki cały biały, nie? Tylko właśnie, o, inny kolor sobie w ogóle wybrałem. Nie wiem, czy taki, czy taki bardziej jasny. No może taki bardziej podchodzący pod perłę, więc wychodzimy sobie z kryjówki i zobaczymy efekt końcowy. No i jest końcowy efekcior, słuchajcie, wygląda bosko, wygląda naprawdę bosko. Znowu FPS-y podskoczyły, jest super, świetnie, to czekajcie, zjedziemy sobie tutaj do takiego punktu, ale się auto ślizga fajnie, dobra. I teraz tak, naprawdę wydaje mi się, że to jest jeden z najlepszych tuningów, jakie kiedykolwiek zrobiłem. W sumie mam jeszcze jeden, znaczy pomysł. Jest jeszcze jedna rzecz, którą mógłbym zrobić, którą mógłbym uchwycić, jeszcze jedno malowanie, które mógłbym spróbować tutaj włożyć, ale mam je już w tylu samochodach, że naprawdę nie ma sensu. To auto wygląda tak ładnie bez malowania, że wrzucenie tutaj malowania naprawdę tylko by je zepsuło. Steruję w ogóle teraz lewą ręką, ale mi się dziwnie, dziwnie jedzie, bo chcę sobie tutaj pomotać troszkę myszką, więc zdejmiemy sobie chuda i zakończymy sobie odcinek. W ogóle tak się tutaj duszę, nie wiem czemu, kurczę, tak dziwnie, dziwnie, bardzo dziwnie się czuję. Uff, odetchnąłem sobie, tak jest, być może przez, wiecie, alergię, bo jestem alergikiem i często mam problemy właśnie z oddychaniem czy z czymś, każdy alergik mnie zrozumie. No więc tak wygląda BRZ, teraz sobie jeszcze tylko tak ustawię ją, o. Także mam nadzieję, że odcinek się podobał, że zostawicie łapkę w górę. No słuchajcie, efekt końcowy podbija mnie, po prostu jest genialny, wygląda cudownie.
Naprawdę dawno nie widziałem tak ładnego Subaru. Być może to jest taki trochę narcyzm, tak? Bo to tak jakby mówić, że jaki jestem piękny, ale spójrzcie sobie, jak on wygląda. No wygląda po prostu cudownie. Prezentuje się naprawdę bardzo ładnie, wszystko jest dopasowane. Nie chciałem go zewsić naklejką, no i mi się udało, tak? Gdyby można było projektować swoje naklejki, to na pewno bym coś wymodził. Także w sumie trzymam teraz przyciski i się... O, świetnie, no bardzo mi się to podoba. Także no, mamy to outro, tak? Idealnie się outro właśnie dopasowało, także mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, że się spodobało, że chcecie następne. No i oczywiście widzimy się w następnym odcinku. Patrzcie, że już mogę oddychać, no nie wiem czego to winą było, może coś mi do płuc weszło, musiałem wydmuchać. W ogóle patrzcie, mamy kratki w światłach. Ciekawe, jak to wygląda w nocy, także trzymajcie się wszyscy, widzimy się w następnych odcinkach. No i liczę, że luźny tuning pozostanie z nami jeszcze na długo, także do następnego odcinka. Cześć!